Hej, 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 witam was serdecznie. Kolejny raz chciałbym wam pokazać laboratoria. Jak widzicie tutaj na załączonym ekranie, kałaszek, świetnie go wyupgrade'owałem. Jest celownik, ja to pokażę wam bardziej z bliska, że tak powiem. Muszę go tutaj na chwilkę dać. Jak widzicie, jest celownik, customowa taka szyna, znaczy kolanko gazowe chyba to się nazywa. Gastube z szynami RIS, można sobie tutaj jakieś przyrządy pododawać, ja sobie dodałem celownik, kolbę dodałem, zmieniłem, powiększony magazynek na 60 naboi, mamy tłumik płomienia, kompensator akurat. I tutaj już jest reszta standardowa. Trochę mi ta broń przypomina kałacha, którego mam do ASG. Chyba Cyma 051, chyba jakoś tak. Także taki sentymencik mały się tutaj znalazł, bo naprawdę kolory, jakby wymienić grip na czarny, to wtedy broń przypomina bardzo tą, którą ja mam. Może kiedyś nawet wam pokażę gdzieś tam zdjęcie, może na Facebooku albo na Instagramie. A tymczasem zaczekacie chwilę i ja już do was wracam na laborce. Także już za moment. No i jestem. Tu możecie jeszcze zobaczyć, jak moja postać wyglądała z tą chustą. O, jedziemy. Startujemy z tego samego miejsca chyba co ostatnio. Parking gate i hangar gate. Wiem, że muszę jakiś przycisk otworzyć. Zobaczcie, jak to wygląda ten celownik. Chyba całkiem ok. Chyba całkiem ok. Przydałaby się latarka tylko, której nie mam niestety. Kurde, chyba muszę iść. Parking gate switch. Conduit. Conduit, conduit. Ale głośno, ale wybrałem sobie trasę. O, full auto. To chyba tak niebezpiecznie trochę iść akurat tutaj. Nie, wracam się na schody. To jest bez sensu. Tu mnie mogą ściągnąć. Przydałoby się jakieś jeszcze buty w tej grze do kupienia, żeby ciszej chodzić. Albo coś w tym stylu. Mam nadzieję, że przyciski od klawiatury wam nie przeszkadzają zbytnio. A może w kolejnych odcinkach będę się starał je wyciszyć jakoś w programie, w Audacity albo gdzieś.
Safe? Key from weapon safe. Muszę... To sobie zostawię. Tu 303. Jakbym się dorwał do sejfu, to byłoby świetnie. Da się te drzwi zamknąć? Zamykaj. Tu jakieś części z komputera pewnie mogę wziąć. To jest przydatne. Te dyski są naprawdę przydatne. Broń. Czy nie? Oczywiście Adar. Szybko. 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 Cholera. Słyszeliście to, prawda? Ktoś chyba jest na dole. Paczka amunicji? Ja się tutaj schowam. Sprawdzę magazynek. Ajajaj. About half. 39. Tutaj też 39. Jeszcze mam laser? Nie, to jest bez sensu. <laughs> Ten laser jest naprawdę bez sensu. Mhm. Silencer. No dobrze, idziemy, idziemy, idziemy. Będę chciał wyjść po prawej. Ja będę chciał wyjść jedną z bram, bo tam się otwiera przycisk, nie trzeba restartować zasilania w piwnicy.
Wow, gdzie? Tutaj. A może on ich... Może ktoś chce mnie przechytrzyć? Po co ktoś tak strzela? Tu jest wyjście. Patrzcie, mogę otworzyć bramę. Co mam w ekwipunku? Co zgarnąłem? Na pewno jedną broń. Już mam pomysł mały. Wezmę wszystko, co jest. Wezmę wszystko, co jest do wzięcia z tych skrzynek i tak dalej. Co? Gdzie to miałem sprawdzić? O, papier, papier, papier. Otworzysz każdą z tych skrzynek. Euro. Tej zapalniczki nie chcę, ona mi do niczego nie jest potrzebna. Naprawdę szanujmy to, co zbierałem tutaj na szybkości. Nie chcę tego przedłużać. Tu te plagi muszę zbierać, bo kałachy za to są. Tego nie chcę. I ostatnio. Matches. Dobra, otwieram bramę, ale też może być jakiś hałas. Nie wiem, czy tu nie przyjdą skawy właściwie. Wow! Granaty?
Otwarcie bramy wiąże się z alarmem i dużą ilością graczy do zabicia, dlatego to mi się wydawało tak łatwe. Mogłem się gdzieś skitrać przy tej bramie i czekać, aż ktoś inny otworzy, nie? No, masakra. Masakra. Tyle rzeczy miałem do zbierania. Jakiś kluczyk tam zgarnąłem. Dobrze. Nie będę jeszcze kończył odcinka. Stwierdzam, że to trochę bez sensu. Pokażę wam jeszcze scavem na customsach, jak się gra. Tam może coś wyniosę, bo jednak Customs jest dość otwarta mapa i tam nie jest łatwo zginąć. Więc już za chwilkę się widzimy znowu. No więc witam. Jak widzicie, mój scav z papierosem w mordzie. Adar 215 prawdopodobnie to jest Givera. Jak widzicie, bardzo krótki magazynek. Spodziewam się tam 10, max 15 sztuk nabojów. Ale generalnie już zacząłem teraz nagrywać tutaj jeszcze podczas wczytywania, żebyście zwrócili zwrócili uwagę na jedną rzecz. Miałem świetnie zrobionego tego kałacha, zrobiłem go ładnie pod siebie, z celownikiem, ze wszystkim. I to jest właśnie esencja Escape from Tarkov. Że dostajesz strzała, nie wiesz skąd czasami nawet. I tyle miałeś ze swojej broni. I potem ciłasz sobie pieniążki, zbierasz różne fanty, znowu budujesz tego kałacha, żeby następnym razem nie dać się zabić, nie? Pada deszcz. 10 sztuk naboi. A my gdzie uciekamy? Railroad to Tarkov i Factory Shacks. Wiem, gdzie to jest, także jest dobrze. Sorka. Że tylko uważa, żeby mnie inni nie zaciukali. Jakiś klucz? Nie. Nic nie ma. Ktoś już tu był chyba. 5 minut? Szonka, oczywiście. I krakersy? Kawa. 22 minuty, czyli już jakiś czas grają. AK Custom. Nie mam miejsca na kolbę.
Kabelek i bateria. Tu w kiblach raczej nic nie ma. Ulala. Gdzie się strzelali? To jest nasz? Tak, to jest nasz bodajże. Tam jest koleś. Tak?
Ништяк, пацаны, сегодня мы кайфуем.
Nie wiem. Tu nic ciekawego nie ma. Schodzę. Jest, muszę naokoło przebiec. Jakaś broń? Nie. Bzdety. No właśnie. O Jezus. Dobra, pozbyłem się czegoś, nie wiem czego. Uciekam stąd. Przejdę przez stację benzynową. Czemu ten scav nie reaguje, nie idzie tutaj się strzelać do nich?
Seba ma czas. Ale się chyba na tyłach gdzieś strzelają. Słyszałem gdzieś tego gościa. Tam. Ja nie mam amunicji. Co to miało być? Z dwóch stron dostawałem, czy co? Taką serię ktoś puścił, a potem z innego kierunku dostałem tutaj od nie... Nie wiem. Ech. Miało być łatwo. Wiedziałem, gdzie jest wyjście. Ale jak zwykle nic nie wyszło. I chyba coś się zacięło nawet. Nie będę was zmuszał do czekania na statystyki. Tylko się już pożegnam, także jak zwykle zapraszam do subowania, lajkowania, odwiedzania naszego Twitcha, Facebooka, linki w opisie, jak zwykle. Także ja dziękuję i do widzenia Państwu.